Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na zapowiedzi wydawnicze na wrzesień. Wybrałam trzydzieści tytułów, to oczywiście nie wszystkie, natomiast już one dają dobry przedsmak tego, co nas czeka jesienią, bo to będzie naprawdę książkowa jesień. Jeżeli wydawało Wam się, że w czasie wakacji nie było co czytać, nie było za bardzo jakichś interesujących premier, to szykujcie się na jesień, bo naprawdę będzie się działo. Pierwszą książką, na którą zwróciłam uwagę, jest premiera z szóstego września Zwycięzcy Fredrika Backmana. Jak się nie mylę, to jest trzeci tom w serii. W serii dotyczącej mieszkańców małego miasteczka, właściwie dwóch małych miasteczek, którzy po pewnych tragicznych wydarzeniach rywalizują ze sobą. Ta ich rywalizacja głównie odbywa się w obrębie boiska, lodowiska właściwie do hokeja. Natomiast animozje rosną, napięcie rośnie i to napięcie, ta rywalizacja zaczyna przenosić się również poza to lodowisko. I tutaj opis głosi, że ktoś wróci do domu po długiej nieobecności, ktoś zostanie pochowany, ktoś się zakocha, ktoś spróbuje naprawić swoje małżeństwo, a ktoś zrobi wszystko, by uratować swoje dzieci. Ktoś podda się nienawiści, ktoś będzie walczył, a ktoś chwyci za broń i ruszy w stronę lodowiska. Brzmi intrygująco co najmniej. Ja się może do tej książki nie wyrywam, bo poprzedniej części nie czytałam, nie czytałam też żadnych innych książek tego autora, natomiast on tak często się gdzieś przewija w tym internetowym światku książkowym, że chyba będę musiała się w końcu nim zainteresować. Kolejna premiera również szóstego września, The Hating Game Sally Thorne, czyli podobno jedna z najlepszych książek typu Enemies to Lovers, ponieważ rzekomo, na tej książki jeszcze nie czytałam, ale rzekomo mamy tutaj naprawdę Enemies to Lovers, nie jakąś tam delikatną antypatię, tylko bohaterowie naprawdę są wrogami, naprawdę się nienawidzą, natomiast muszą jakoś tam ze sobą koegzystować, ponieważ dzielą biuro, są um, asystentami prezesów wydawnictwa i będą rywalizować o to samo stanowisko, o ten sam awans. No i z czasem oczywiście okazuje się, że napięcie między nimi nie jest taką czystą nienawiścią, tylko może się pod tym kryć jakieś głębsze i poważniejsze, cieplejsze uczucie. Natomiast zaczynają podejrzewać, że to jest jakaś kolejna forma gry, jakiś element tej rywalizacji, no i faktycznie niby przechodzą ten łuk od enemies, prawdziwych wrogów, do faktycznych kochanków. Jestem bardzo ciekawa, bo za granicą tę książkę widziałam dość często, zbiera pozytywne opinie, no i właśnie mówi się, że to jest takie klasyczny enemies to lovers z podstawą tej nienawiści, że to nie jest tak, że wiecie, bohaterowie się po prostu nie lubią, bo ktoś kiedyś nadepnął komuś na odcisk, tylko że tutaj faktycznie jest ugruntowana ta nienawiść, więc będę się przekonywać. Następna premiera z szóstego września to Mam do Pana kilka pytań Rebeki Makkai, czyli autorki Wierzyliśmy jak nikt. Tamta książka nie do końca mi się podobała, natomiast tą jestem zaintrygowana, ponieważ wykorzystuje elementy kryminalne po to, żeby niejako porozmawiać z czytelnikami, tak przenośnie oczywiście porozmawiać, o na przykład sytuacji kobiet. Mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, elitarne liceum i bohaterkę, która ginie właśnie w tajemniczych okolicznościach w tym liceum. Jej ciało zostaje odnalezione w szkolnym basenie, natomiast o zabójstwo zostaje oskarżony jakiś pracownik techniczny. dwadzieścia lat później do tego miasteczka, do tej szkoły przyjeżdża rówieśniczka i koleżanka tej właśnie dziewczyny, która została zamordowana, która obecnie jest znaną podcasterką i razem z kilkoma osobami ze swojego otoczenia będą próbowali prowadzić własne śledztwo, bo zagłębiają się w tą sprawę ponownie, okazuje się, że policja nie do końca działała tak jak powinna, być może jakieś fakty próbowano ukryć, więc oni teraz na własną rękę będą próbowali ustalić, czy faktycznie ten pracownik techniczny jest winny, co się stało te dwadzieścia lat wcześniej w szkole, kto ewentualnie próbował ukrywać jakieś poszlaki, jakieś dowody, no i czy policja działała tak jak powinna. Kolejna premiera z szóstego września to Idol w ogniu. Tutaj mamy historię licealistki Akari, dla której całe życie to jest jej muzyczny idol. Ona dosłownie nie ma żadnego życia poza śledzeniem tego, co on robi, jego poczynań, oglądania wywiadów, pisania bloga i kontaktowania się z innymi fanami. No i pewnego dnia zostaje zaangażowana niejako w taką internetową wojnę, ponieważ budzi się rano, no i czyta wiadomości, że ten jej idol uderzył jakąś fankę. Więc ona rzuca się niejako, żeby go bronić, angażuje się w tą internetową wojenkę i w ten świat, który coraz mocniej ją pochłania, a nie jest taki idealny, jak mogłoby się wydawać. Ta książka, z tego co kojarzę, była nagradzana za granicą, dobrze przyjęta, właśnie ze względu na pokazywanie tego bardzo specyficznego i dość hermetycznego świata fanowskiego, szczególnie w kulturze azjatyckiej, wiecie, K-pop, J-pop, te sprawy. Ja co prawda się na tym zupełnie nie znam, natomiast wydaje mi się, że niezależnie od szerokości geograficznej, ten temat ym, subkultur i jakichś takich kultur fanowskich jest nam wszystkim bliski. Mam wrażenie, że wszyscy mamy jakichś, wiecie, idoli, jakichś takich celebrytów, których sobie gdzieś tam podglądamy i których życiem mniej lub bardziej żyjemy. Więc jestem ciekawa bardzo tego ujęcia właśnie książkowego i na ile to będzie uniwersalna historia, którą można przenieść na nasz grunt. Także prawdopodobnie będę czytać, ale poczekam, aż książka trafi na Legimi. Kolejna premiera to thriller Mój chłopak, też premiera z szóstego września. Historia Amy, która wiedzie idealne życie. Tak się zaczynają chyba wszystkie thrillery. Jej życie jest bardzo poukładane, dziewczyna robi błyskotliwą karierę, ma grono zaufanych przyjaciół, fajne mieszkanie, brakuje jej w życiu tylko chłopaka. No i wtedy dochodzi do pewnego wypadku, bardzo poważnego, Przez sześć miesięcy chyba była w śpiączce, no i jest bardzo zdziwiona po przebudzeniu, że jest w związku z jakimś bardzo sympatycznym, przystojnym lekarzem. Jack wydaje się być takim idealnym chłopakiem, bardzo troskliwym, bardzo opiekuńczym, takim serdecznym, dobrym, oddanym. Wszyscy są nim oczarowani, poza główną bohaterką, która po jakimś czasie przestaje czuć się komfortowo w jego towarzystwie i zaczyna się zastanawiać, czy to jej mózg jakoś dziwnie działa po wypadku, czy coś jest na rzeczy i ten facet jest faktycznie zbyt idealny, żeby mógł być prawdziwy. Kolejna premiera z szóstego września to Wszystko, czym jesteśmy razem, czyli tom drugi hiszpańskiego hitu TikToka. Nie czytałam pierwszego tomu, więc nie wiem, na ile opis drugiego jest spoilerowy, więc nie przytaczam, natomiast dla fanów, dla osób zainteresowanych książka się ukazuje. Podobnie jak szóstego września również będzie książka Przypadkowo Amy, kolejny tytuł Lynn Painter, która swoją drogą będzie gościnią krakowskich targów książki, więc jeżeli czytaliście jej książki, lubicie, to warto się zakręcić. Podobno spotkanie będzie w sobotę, więc możecie śledzić social media wydawnictwa, wydawnictwa Young, wydawnictwa kobiecego i pewnie nie przegapicie. Natomiast jeżeli chodzi o Przypadkowo Amy, mamy tutaj historię Izabel, która zawsze w życiu jest szczera, poza tą jedną sytuacją. Czeka w kawiarni na kawę, bardzo jej się spieszy i kiedy barista wywołuje po raz któryś zamówienie, które ona złożyła, ale z imieniem innej dziewczyny, po raz drugi czy trzeci woła, nikt się nie zgłasza, no to postanawia wziąć tą kawę, jakby podając się właśnie za tą dziewczynę. I w tej kawiarni nawiązuje kontakt z pewnym bardzo przystojnym mężczyzną, który żegna się z nią słowami, że tam do zobaczenia następnego dnia, czy do zobaczenia jutro, Amy. Izabel jest przekonana, że wkrótce jej się uda to wszystko wyprostować, wyjaśnić, że to kłamstwo nie będzie miało żadnych konsekwencji. Idzie na rozmowę kwalifikacyjną, na którą się właśnie spieszyła, no i okazuje się wtedy, że ten przystojny mężczyzna z kawiarni jest jej przyszłym szefem. Szefem, który w dodatku nie rozumie tego kłamstwa, nie chce jakby wierzyć jej wyjaśnieniom i bardzo mu się nie podoba to, że skłamała. Kolejna wrześniowa premiera to Nasz sposób na miłość. Tutaj mamy Zarę, która jest romantyczką, która desperacko pragnie takiej wielkiej, prawdziwej historii miłosnej. No ale ma też przyjaciela, który bardzo chce ukryć przed otoczeniem swój nowy związek i prosi ją o to, żeby udawali, że są parą. Dziewczyna się na to godzi, raz, żeby pomóc przyjacielowi, ale dwa, żeby trochę uspokoić sytuację w domu, bo jej rodzice się kłócą, chce gdzieś tam odwrócić ich uwagę. No i zaczyna się zastanawiać, jak bardzo ten udawany związek z najlepszym przyjacielem może być inny od prawdziwego. No i okazuje się, że ten udawany związek obejmuje udawane trzymanie się za rękę, udawane randki, udawane pocałunki, no i całkiem prawdziwe uczucia. Oczywiście mamy tutaj młodzieżówkę, motyw fake datingu, więc wiadomo mniej więcej czego się spodziewać, natomiast książkę i tak będę czytać, więc jeżeli czymkolwiek mnie zaskoczy, na pewno się o tym dowiecie. Kolejna premiera z szóstego września to Klub Smutnych Duchów trzy.
Czyli powieść graficzna o ludziach, którzy trochę czują się jak duchy w otoczeniu, czują się trochę na uboczu, trochę zbędni, trochę niepotrzebni, ale mimo wszystko bardzo potrzebują być częścią czegoś i mieć swoich przyjaciół. Czytałam pierwszy tom, nie ujął mnie jakoś szczególnie, ale wiem, że ta kreska i w ogóle ten pomysł na komiks ma swoich fanów, więc trzeci tom już we wrześniu. Tego samego dnia również Piersi i jajeczka, czyli nowa książka bestsellerowej autorki Heaven, Mieko Kawakami. Tutaj mamy przenikliwą powieść, która ma poruszać najważniejsze tematy dotyczące cielesności, macierzyństwa i społecznych oczekiwań wobec kobiet. Tak zapowiada to opis. W książce mamy portrety trzech kobiet, które pozostają ze sobą w różnych relacjach. Mamy matkę, córkę i przyjaciółkę tej matki, jeżeli dobrze kojarzę. Trzy różne pokolenia, trzy różne sytuacje życiowe. No i właśnie komentarz taki trochę społeczny, trochę taki socjologiczno-obyczajowy a propos kobiecości w krajach azjatyckich przede wszystkim, no ale myślę, że spokojnie można to przenieść również na nasze europejskie podwórko. Następna wrześniowa premiera to Cmentarz Osobliwości, nowa książka Pauliny Hendel. Na marginesie zwróćcie uwagę na okładkę, rewelacja. Tutaj mamy Maximusa Opokę, który jest zwykłym kurierem kasty i nic nie wskazuje na to, żeby jego życie miało ulec poprawie. Wręcz zapowiada się pogorszenie, ponieważ on postanawia okraść swojego szefa, no i uciekając przed konsekwencjami tego właśnie, spotyka pewnego mężczyznę, który twierdzi, że Max jest spadkobiercą pewnego dworku. Chłopak przyjmuje spadek, ale okazuje się, że z tym spadkiem powiązane są pewne przynależności. To znaczy nie jest to tylko dworek, ale jest to również cmentarzysko osobliwości, jakiś cmentarz, który zamieszkują potworne dusze. No i okazuje się, że bohater, rolą jego nową będzie utrzymanie tych dusz w ramach tego cmentarza niejako, żeby oni nie te, te dusze, one nie wydostawały się na zewnątrz i żeby też nikt z zewnątrz nie zakłócał ich spokoju. No ale pojawi się też grupa ciekawskich studentów, jeden z nich zginie, no i podobno kłopoty dopiero wtedy mają się rozpocząć. Kolejna premiera to Carrie Soto powraca, czyli polskie wydanie książki Carrie Soto is Back. Taylor Jenkins Reid oczywiście. Tutaj mamy historię tenisistki, która swoje najlepsze lata ma już za sobą, natomiast postanawia wrócić na jeden ostatni sezon. No i będzie musiała się zmierzyć nie tylko z młodszymi od siebie zawodniczkami na korcie, ale również z treningami z pewnym mężczyzną, który, przed którym ona była gotowa otworzyć serce kilka lat wcześniej, natomiast to się nie udało. Będzie musiała się też zmierzyć z opinią mediów na temat jej powrotu, które nie są do końca przychylne właśnie temu wielkiemu comebackowi. No i też sytuacji z ojcem, który właściwie od dzieciństwa był jej trenerem, no a teraz podupada na zdrowiu i właściwie ta relacja się troszeczkę sypie. To nie jest może moja ulubiona książka autorki, czytałam ją kilka miesięcy temu po angielsku, bodajże w ramach testowania plebiscytu GOODREADS, bo to książka była nagrodzona. No nie jest to moja książka, bo też świat tenisa mnie nieszczególnie interesuje, natomiast jeżeli wśród Was są fani albo autorki, albo tenisa, albo w ogóle takich bardzo charakterystycznych głównych bohaterek, no to to prawdopodobnie będzie Wasz must read.
Kolejna lektura, którą proponuję nam wrzesień, to jest Złodziejski Gambit. Książka zapowiadana jest jako połączenie The Inheritance Games i Ocean's Eleven, a gra ma toczyć się o jedno życzenie, które może zmienić wszystko. Mamy tutaj światową klasę złodziejkę, która specjalizuje się w opracowywaniu planów ucieczki i jej matkę, która zostaje porwana. Dziewczyna zgłasza się wtedy do takiego jakby turnieju złodziejskiego gambitu właśnie, który organizowany jest przez pozornie wszechmocną organizację. Nagrodą główną jest jedno życzenie do spełnienia, no i dziewczyna właśnie planuje wykorzystać to życzenie, żeby uratować swoją matkę. I właściwie pozostając w temacie książek z trudną relacją z matką na pierwszym planie, również szóstego września ukaże się Płacząc w H Mart, czyli polskie wydanie książki Crying in H Mart. To jest pamiętnik, niejako taka trochę biografia autorki, która wspomina swoją relację z matką właśnie. Musi mierzyć się z tym, że matka usłyszała diagnozę nieuleczalnego nowotworu i dziewczyna, która do tej pory trochę odcinała się od swoich koreańskich korzeni, bo zajmowała się jakby bardziej amerykańskim, amerykańską częścią swojego życia, teraz będzie próbowała właśnie odzyskiwać to swoje pochodzenie, odzyskiwać te swoje korzenie, odbudowywać tą relację z matką, która wiadomo, że jest tam gdzieś krótkoterminowa w perspektywie, między innymi przez wspólne gotowanie i właśnie spędzanie czasu, korzystanie jakby z tej koreańskiej kultury, z której się wywodzi. To jest książka, która za granicą zbiera mega pozytywne opinie, bardzo dużo się o niej mówi w takim właśnie bardzo pozytywnym kontekście, więc mimo że wiem, że to będzie trudna lektura ze względu na tematykę, to bardzo bym chciała spróbować, bo wiele osób poleca i no, chcę po prostu sprawdzić, o co chodzi. Kolejna premiera nadal szóstego września, dzień wysypu premier. Tak jest ok, czyli znowu polskie wydanie książki We Are OK Niny LaCour. To jest przejmująco trudna i przejmująco smutna książka. Nie pamiętam zupełnie jej fabuły, czytałam ją kilka lat temu, nie pamiętam zupełnie jej fabuły, pamiętam to, że od początku do samego końca książki było mi po prostu przeraźliwie smutno. Według polskiego opisu mamy tutaj Marin, która nie odzywała się do nikogo ze swojego dawnego życia od dnia, kiedy wszystko porzuciła. Nikt nie zna prawdy o tych ostatnich tygodniach, nawet jej najlepsza przyjaciółka Mabel. Jednak tysiące mil od wybrzeża Kalifornii, na studiach w Nowym Jorku, Marin wciąż czuje, jak przyciąga ją tamto życie i tragedia, od której starała się uciec. Teraz, kilka miesięcy później, sama w opustoszałym przed przerwą zimową akademiku, Marin czeka. Mają odwiedzić Mabel i Marin będzie musiała w końcu zmierzyć się z tym wszystkim, co pozostawiła właśnie bez słowa komentarza i w końcu stawić czoła samotności, która zadomowiła się już w jej sercu. Totalnie nie pamiętam, jak się ma ten polski opis do faktycznej fabuły książki, bo tak jak mówię, czytałam lata temu, ale pamiętam po prostu ten bijący z książki smutek, więc przed tym Was trochę przestrzegam, że to może być bardzo wymagająca emocjonalnie i trudna lektura, więc jeżeli macie jakieś takie, wiecie, trudne sytuacje z dołkami emocjonalnymi, to tutaj bym uważała. Przechodzimy do premiery z dwudziestego pierwszego września i tutaj na pierwszy ogień Wampirzyca i Wiedźma.
Czyli queerowa opowieść o dwóch przyjaciółkach, które były bardzo ściśle ze sobą związane do pewnej dramatycznej nocy dwa lata wcześniej, kiedy to wampiry przebiły się przez magiczną barierę chroniącą miasto, zginęła matka jednej z nich właśnie w tym ataku, a druga została przemieniona w wampira. Swoją drogą te klimaty wampiryczne ostatnio bardzo mocno nam tutaj wracają do literatury, nie tylko młodzieżowej, więc może jesienią będzie czas sprawdzić, co w tych nowych wampirach słychać i trochę tych książek przeczytać. Więc jeżeli macie jakieś propozycje takich książek właśnie aktualnych, wampirycznych, to dajcie znać w komentarzu. Ale wracając do Wampirzycy i Wiedźmy, dziewczyny tutaj są jakby rozdzielone przez jakiś czas, nie mają ze sobą za bardzo kontaktu, natomiast Ewa żyje w zamknięciu pod opieką matki, która czerpie z jej magii i pod opieką niejako okrutnego ojczyma chce uciec, dotrzeć do nieśmiertelnej królowej wampirów, natomiast w tej drodze do wolności pomóc jej może tylko ta była przyjaciółka. Problem jednak polega na tym, że Kay ukończyła szkolenie na łowczynię, na wiedźmę płomienia i jest gotowa zabić każdego wampira, który stanie jej na drodze, z jej najlepszą byłą przyjaciółką włącznie. Co prawda pomaga jej w tej podróży przez las, decyduje się wesprzeć po to, żeby ją przechytrzyć gdzieś po drodze i wykorzystać do własnych celów, natomiast żadna z nich nie zdaje sobie sprawy, że ta wspólna podróż przyniesie rzeczy, których się żadna z nich nie spodziewała, z miłością włącznie. dwudziestego siódmego września czeka nas premiera jednej z najgłośniejszych powieści ostatnich lat, można powiedzieć, chyba w internecie, czyli polskiego wydania książki Fourth Wing. Jeżeli jeszcze jakimś cudem nie słyszeliście, to jest brutalny, elitarny świat wojskowej uczelni dla jeźdźców smoków. Zbiera fantastyczne opinie, stała się bestsellerem za granicą, u nas mam wrażenie, że już połowa książkowego świata czytała, włącznie z moją przyjaciółką, która rzadko kiedy mnie wyprzedza, jeżeli chodzi o czytanie jakichś takich zagranicznych hitów. Zazwyczaj ja jestem szybciej i podrzucam jej to, co lepsze. Tym razem ona mnie przegoniła i mówiła, że naprawdę dobre, więc będę musiała sprawdzić. W ogóle mam wrażenie, że wrzesień jest takim miesiącem premier, których nie zdążyłam przeczytać po angielsku, więc będę je teraz nadrabiać, bo kolejną taką książką jest Yellowface Rebeki Kuang, czyli autorki Wojny Makowej, autorki Babla, Babela, jakkolwiek. Babel nadal stoi na mojej półce nieprzeczytany, nadal mam to w planach, natomiast w Yellowface mamy historię świata wydawniczego, dwie autorki, jedna się jakby podszywa pod drugą, wydaje książkę jakby skorzystając z czyjegoś nazwiska, jeżeli dobrze zrozumiałam. Generalnie jakby nie wczytywałam się zbyt intensywnie w opis. Stwierdziłam, że jeżeli po książkę sięgnę, a planuję to zrobić, to czym mniej będę o niej wiedzieć, tym lepiej, niczego sobie nie zaspoileruję, nie zepsuję sobie rozrywki. Także może w końcu we wrześniu się uda, nie obiecuję, bo jakby ta lista do przeczytania jest długa, ale jak już książka będzie, no to najwyżej odstoi na półce równie długo co Babel.
Kolejna premiera z dwudziestego siódmego września to The Long Game, kolejna książka Anny Armas. Tutaj mamy kobietę, która ma idealnie zaplanowany każdy dzień, wstaje o świcie, jedzie do siedziby drużyny piłkarskiej, ciężko pracuje, wraca do domu, natomiast nagranie jej z maskotką drużyny wycieka do internetu, staje się wiralem, no i ta rutyna się kończy. Właściciel tego klubu piłkarskiego nie zwalnia dziewczyny, tylko daje jej specjalne zadanie. Ma wyszkolić, odbudować drużynę Green Warriors. No i okazuje się, że członkami tej drużyny są dziewięciolatkowie, którzy wolą gdzieś tam biegać po polach, hodować kozy, trenują w strojach baletowych i przywrócenie ich do ligi będzie dużym wyzwaniem. W tym wyzwaniu ma jej pomóc Cameron, znany bramkarz, natomiast po fatalnym pierwszym spotkaniu dziewczyna raczej nie ma co liczyć na jego pomoc. Oczywiście klimat romansu, klimat sportowy. Podejrzewam, że trochę idziemy w wątek Enemies to Lovers, bo oni na początku się nie lubią, a potem pewnie będą musieli ze sobą współpracować. Nie jestem jeszcze pewna, czy będę czytać, ale jakbyście byli zainteresowani, daję znać. Kolejna z takich dużych i głośnych premier z dwudziestego siódmego września to Do raju Hani Yanagihary, czyli autorki Małego Życia. To ma być epicka i niezwykle błyskotliwa powieść, której akcja rozgrywa się na przestrzeni trzech stuleci w trzech różnych wersjach Ameryki. Śmiała historia o kochankach, rodzinie, stracie i ulotnej obietnicy utopii. I ja tak naprawdę nie muszę wiedzieć nic więcej, prawdopodobnie przeczytam, aczkolwiek nie wyrywam się jakoś bardzo szybko, bo podejrzewam, że to znowu będzie jedna z tych trudniejszych, cięższych książek, do której po prostu trzeba się mentalnie przygotować. Kolejna premiera z dwudziestego siódmego września to Nigdy przenigdy nie będziemy razem. I tak, to brzmi jak tytuł piosenki Taylor Swift. Mamy tutaj osiemnastoletnią Maję, która dwa lata wcześniej rozstała się z chłopakiem, natomiast będzie musiała niejako do tego um, tematu wrócić. To znaczy nie do bycia z nim w związku, natomiast do samego tematu ich relacji, ponieważ jej chłopak dzisiaj jest znany i właśnie rozpoczyna się reality show, w którym ma się spotkać ze swoimi byłymi dziewczynami. Maja nie jest przekonana do udziału, ale postanawia wykorzystać tą okazję do pewnej zemsty. Na planie tego właśnie programu spotyka Sky, piękną, charyzmatyczną dziewczynę, z którym ten były chłopak ją zdradził. Sky oczarowuje wszystkich, poza właśnie Mają, tą główną bohaterką, natomiast okazuje się, że rywalizacja na planie tego reality show jest na tyle trudna, jedni tam pod drugimi podkopują dołki i tak dalej, że dziewczyny po prostu będą zmuszone do współpracy i potem, kiedy postanawiają trzymać się razem i wspólnie wymyślają plan zemsty na chłopaku, okazuje się, że oprócz tego planu połączy je coś jeszcze. Więc czy tylko mi się wydaje, że z tego opisu wynika, że one się zejdą na koniec? Jestem bardzo książki ciekawa. To jest książka autorstwa Sofii Gonzalez. Czytałam kilka jej tytułów, były nie najgorsze, więc prawdopodobnie będę testować. Kolejna premiera Whistleblower, nadal tematy lekko sportowe.
I książka, która była hitem chyba amerykańskiego Wattpada, jak się nie mylę, ileś tam milionów odsłon. Mamy Laurel, której wcale nie zależy na tym, żeby być w centrum uwagi. Studiuje dziennikarstwo, cieszy się z każdego napisanego tekstu, natomiast podczas pisania artykułu o trenerze futbolu, ulubieńca uczelni, odkrywa pewien powtarzający się schemat nadużyć, natrafia na ślad zacieranych kłamstw, no i postanawia sprawdzić, jaka jest prawda, postanawia podrążyć. Bodie Saint James, który jest zawodnikiem uczelnianej drużyny, a przy tym chłopakiem o złotym sercu, którego kariera wisi teraz na włosku, będzie robił wszystko, żeby przekonać tą młodą dziennikarkę, że to niemożliwe, że trener, który jest dla niego jako ojciec, na pewno nie może być złoczyńcą, za którego jest uważany właśnie przed, przez tą młodą dziennikarkę. Laurel i Bodie postanawiają sobie udowodnić, że to, to drugie się myli, to drugie nie ma racji, natomiast sytuacja zaczyna się komplikować, kiedy między nimi pojawiają się uczucia, ale pojawiają się też nowe dowody właśnie na winę tego trenera. Więc dziennikarka będzie musiała dokonać wyboru, czy pozostać gdzieś tam w cieniu, nie ujawniać się, nie ruszać tego tematu, czy zrobić to, co wydaje jej się słuszne, nawet jeżeli będzie musiała się zmierzyć z bardzo poważnymi konsekwencjami. dwudziestego siódmego września ukażą się w końcu dzienniki Alana Rickmana, Prawdziwie do szaleństwa. To jest tytuł, o którym dawno się już mówiło, że ktoś ma go w Polsce wydać, ale nie było wiadomo kto ani kiedy się w końcu ukaże. Okazuje się, że wydawnictwo poznańskie i właśnie we wrześniu. Myślę, że dla potteromaniaków, dla fanów tego aktora zdecydowanie jakiś taki must read. Dla mnie niekoniecznie, jakoś biografię, dzienniki to nie jest mój typ literatury. Musiałaby mnie bardzo interesować ta postać, natomiast domyślam się, że wśród Was będzie parę osób zainteresowanych. Kolejny tytuł, Dziedzictwo Chandlera, również dwudziestego siódmego września. Mamy tutaj Beth, która nie wspomina zbyt dobrze pierwszego roku w szkole z internatem, nie pasuje do tego towarzystwa, nie potrafi się w nim odnaleźć, nie czuje się częścią tej elity, natomiast z zrządzeniem losu trafia na upragnione, wymarzone zajęcia z kreatywnego pisania, jak w większości książek młodzieżowych. No i okazuje się, że poznaje nowych przyjaciół, nawiązuje jakieś świeże znajomości, ale też odkrywa, że w tej prestiżowej szkole są trupy w szafie i jest wiele problemów, które są ukrywane, zamiatane pod dywan, a najbardziej uwielbiani nauczyciele nie są bez skazy. Kolejna książka, na którą zwróciłam uwagę, to dawno temu w telewizji, czyli zbiór tekstów o programach telewizyjnych z lat dziewięćdziesiątych. Ja jako dziecko lat dziewięćdziesiątych, które wychowało się niejako na tych programach, pamiętam dziewięć dziewięć siedem, pamiętam Miodowe Lata i tak dalej. Jak zobaczyłam tą książkę, jak zobaczyłam okładkę w stylu telegazety, no to wiedziałam, że będę sobie musiała dodać na T B R, może nie na jakiś priorytetowy, ale będę chciała wokół tej książki się zakręcić. Kolejna premiera, nadal dwudziestego siódmego września, Dreszcz Trójka. Będzie też we wrześniu wznowienie jedynki i dwójki w nowej oprawie, w nowej wersji okładkowej. Swoją drogą te okładki naprawdę są fajne i robią wrażenie. Dreszcz to jest cykl Kuby Ćwieka o polskim superbohaterze, superbohaterze Ryśku, który kiedyś został rażony chyba piorunem w jakichś tam dziwnych okolicznościach i teraz ma supermoce.
Ale to jest taki raczej brudny typ superbohatera, powiedziałabym. Ciężka muzyka, kebaby, generalnie klimaty takie śląsko-katowickie. No nie jest to taki superbohater, jakiego sobie wyobrażacie, myśląc o Supermanie. Ja tą trójkę miałam już okazję czytać. Nie będzie to moja ulubiona książka Kuby Ćwieka, natomiast pewnie dla fanów to jest fajna gratka, że ukazuje się kolejny tom. Następna książka to Lucky. Tutaj mamy historię kobiety, która wygrywa na loterii kwotę, która może odmienić jej życie, natomiast nie może odebrać tych pieniędzy, ponieważ jest utalentowaną naciągaczką, która jest od dawna poszukiwana i kiedy tylko ujawni swoją tożsamość, zostanie aresztowana i trafi do więzienia. Więc książka stawia pytanie, czy Lucky naprawdę jest szczęściarą. dwudziestego siódmego września ukaże się również kolejna książka w cyklu wydawniczym Albatrosa, Piąta strona świata, czyli Odyseja. Tutaj mamy gorący, tętniący kolorami Meksyk, mamy tam tworzących najlepsze swoje dzieła Fridę Kahlo i Diego Riverę, a także ukrywającego się Lwa Trockiego. I tuż za północną granicą mamy ogarnięte chaosem Stany Zjednoczone, gdzie z czasem rozpętuje się bezlitosne polowanie na radzieckich szpiegów. Mamy tutaj głównego bohatera, który jest rozrywany między właśnie Stanami a Meksykiem, między różnymi kierunkami, w jakie ciągnie go życie. I książka ma być odyseją jednego człowieka, która obejmuje prawie ćwierć wieku, dwa kraje i światy tak od siebie odległe, że dzieli je nie dająca się wypełnić przepaść. Oczywiście wiadomo, ja tą serię wydawniczą Albatrosa bardzo lubię, więc na Odyseję będę polować. Zapowiada się znowu trudna lektura, no ale prawdopodobnie będzie warto. Przedostatnia książka, na którą zwróciłam uwagę, to Girl Goddess Queen, czyli książka wydawana przez Jaguar. Tutaj nie rozumiem braku tłumaczenia, bo można by to było bez problemu przetłumaczyć jako dziewczyna bogini królowa, choćby. Mamy tutaj niejako odwrócenie mitu o Persefonie, a może nawet nie tyle odwrócenie, co po prostu wykorzystanie w nowej formie. Persefona nie jest damą, którą trzeba ratować z opałów, natomiast Hades nie jest takim ewidentnym złolem, bo na przykład szydełkuje. Podobno książka jest fantastyczna, ja jeszcze nie miałam okazji czytać, natomiast wypatruję i z pewnością będę nadrabiać. I ostatnia premiera, ostatnia książka z dwudziestego siódmego września to Czasami jestem morzem łez, czyli książka autorki Wyznań rzekomo porządnej dziewczyny. Mamy tutaj historię Queen, która robi listy wszystkiego, od dni, w których płakała, poprzez rzeczy, których nigdy nie wypowie na głos, aż po chłopców, których chciałaby pocałować. Jej listy utrzymują ją przy zdrowych zmysłach, spisuje swoje lęki na papierze, więc nie musi im stawiać czoła w rzeczywistości, aż do momentu, kiedy jej dziennik znika. Anonimowe konto publikuje jedną z tych list na Instagramie, także wszyscy mogą się zapoznać. No i szantażuje ją, żeby stawiła czoło tym swoim największym siedmiu lękom, bo inaczej cały dziennik zostaje ujawniony. Książka podobno, z tego co mówiła mi jedna z jej patronek, Mara Literacka, nie jest taką zwykłą, oczywistą młodzieżówką, tylko wykorzystuje właśnie to młodzieżówkowe, że tak powiem, medium, żeby przekazać większą wartość, przekazać istotną historię i dotknąć tematu rasizmu, ale w taki nieoczywisty sposób. Więc będę wypatrywać, polecenia Mary są zazwyczaj dobre, Więc, więc jestem bardzo tej książki ciekawa i na pewno będę Wam dawać znać, jak wrażenia. I to tyle, jeżeli chodzi o moje zapowiedzi, o mój wybór. Natomiast oczywiście, jeżeli o czymś nie powiedziałam, co planujecie przeczytać, coś gdzieś pominęłam, coś mi umknęło, dajcie koniecznie znać w komentarzu. Napiszcie też, co planujecie czytać, co, czy wypatrzyliście coś dla siebie w dzisiejszym odcinku. Jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka, znajdziecie go tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!